Wszystko zaczęło się od marzeń kilku osób. Dla wielu mało realnych marzeń. A jednak, kiedy przeczytaliśmy opis konkursu ogłoszonego przez Narodowy Instytut Wolności, doświadczyliśmy swoistego déjà vu. Przecież my to skądś znamy. Te cele to nic innego jak nasze marzenia. Żmudnie wypełniany wniosek, kolejne jego wersje, poprawki i nerwowe i pełne niepewności czekanie. Kiedy po raz pierwszy na liście wybranych do realizacji zadań zobaczyliśmy nasze stowarzyszenie i nasz projekt, pierwszą myślą było niedowierzanie. Szybko po raz kolejny sprawdziliśmy, czy to jest lista wybranych do realizacji, czy odrzuconych obiektów. Jednak wybranych. Jednak udało się. Dalej było tylko przyjemnie, ale też pracowicie. Projekty graficzne, promocja, partnerzy i co najważniejsze, realizacja. Z lekkim niepokojem. Czy się uda? Czy na nasze zaproszenie odpowiedzą ci, dla których naprawdę ten projekt realizujemy? Czy cele projektu i nasze marzenia spodobają się uczestnikom? Udało się aż ponad nasze oczekiwania i plany. Zrealizowaliśmy dziesiątki warsztatów, w których uczestniczyły w sumie setki osób. Co nas najbardziej cieszyło, rodziców z dziećmi. Radość tych ostatnich była najlepszą nagrodą za włożony trud w przygotowanie wszystkiego tak, by niczego nie brakowało. Także owoców, napojów <laughs> i niezastąpionego grilla. Jak widać, zakupione w ramach projektu elektronarzędzia przydały się bardzo.
Niektóre prace wykonywały za nas maszyny, ale tylko te, które naprawdę tego wymagały. W budżecie zadania zmieścił się także koszt zakupu kontenera magazynowego. Na razie wygląda mało zachęcająco, ale mamy już pomysł, jak to zmienić. W sumie w ramach zadania posadziliśmy setki krzewów, bylin. Ale największą radość i satysfakcję sprawiało wszystkim sadzenie dorodnych ambrowców. Po tym zadaniu zostanie trwały ślad w postaci roślin, kontenera, narzędzi, elektronarzędzi. Ale to, co najważniejsze, pozostanie także przekonanie, że nawet najśmielsze marzenia mogą się ziścić. Wystarczy tylko chcieć. Potwierdziły to przeprowadzone badania ankietowe wśród uczestników zadania. Mamy także katalog dobrych praktyk. Chętnie zachęcimy innych do skorzystania z naszych doświadczeń. A zrobiliśmy to dla naszej małej ojczyzny i dla nas.